Uzbekistan to jest drużyna, która nie przypadkiem dostała się na Mistrzostwa Świata. W pierwszej kolejności wynika to z tego, że dla drużyn z azjatyckiej strefy zostało przydzielonych osiem, a nie cztery miejsca. To, co bardzo istotne, jeżeli chodzi o to, nie jest to oczywiście jedyny powód, dla którego Uzbekistan awansował. I mało kto wie, co to jest w ogóle za drużyna, jakich ona ma zawodników, co ona znaczy. I ja mam zamiar to przybliżyć podczas tego materiału, ponieważ gdy myślimy standardowo o debiutancie, uznaje się, że to jest tak zwany chłopiec do bicia, drużyna, która nie ma żadnych zawodników i podpiera się jakimś jednym wielkim talentem, który akurat jest w danej reprezentacji i on, jak to się mówi, za uszy pociągnął ją na mistrzostwa. Ja ze swojej strony przybliżę Wam trochę, co doprowadziło tę reprezentację na mundial. Ze swojej strony również mm, opowiem trochę o samej drużynie czy sztabie szkoleniowym, więc zapraszam serdecznie. Przejdę do, myślę, najciekawszego tematu, jeżeli chodzi o Uzbekistan, czyli o sztab trenerski reprezentacji. Dlaczego tak jest i dlaczego uważam to za najciekawszy element? Ponieważ tu najwięcej się działo po prostu w ostatnim czasie. Do tej pory selekcjonerem reprezentacji Uzbekistanu był Srecko Katanec. Jest to były jugosłowiański, a dokładnie słoweński piłkarz, który miał ze sobą występy na Mistrzostwach Europy osiemdziesiąt cztery oraz Mundialu dziewięćdziesiąt. Przy okazji również ma brąz na Igrzyskach Olimpijskich w osiemdziesiątym ósmym roku. I tak naprawdę przez cztery ostatnie lata był trenerem kadry Uzbekistanu. On ze swojej strony tak na dobrą sprawę wprowadził Uzbekistan na mundial, bo w sumie doprowadził drużynę do tego momentu, gdzie wystarczył punkt, aby awansować. No i musiał zrezygnować ze względów zdrowotnych. Stwierdził, że po prostu jego zdrowie nie pozwala mu na kontynuację pracy. I tutaj obowiązki pierwszego trenera, jeżeli chodzi o dokończenie eliminacji, zostały powierzone Timurowi Kapadze. To, co bardzo istotne, Timur Kapadze jest to mm, doświadczony uzbecki piłkarz, były oczywiście piłkarz, który ma za sobą ponad sto występów w reprezentacji Uzbekistanu, więc tutaj on jest naturalną taką osobą, która miała dokończyć tę eliminację. On też był asystentem Srecko Katanca. I też to, co bardzo istotne, jeżeli chodzi o dalsze <laughs> losy sztabu szkoleniowego Uzbekistanu, to to, że tutaj jakby to powiedzieć, Związek Uzbecki zrobił coś, co jest typowe dla postsowieckiego kraju, czyli zatrudnił trenera ze znanym nazwiskiem, drogiego, lecz takiego, który nie osiąga na ten moment jakichś wielkich wyników. Do, do kogo pasuje ten opis? Oczywiście do Fabio Cannavaro. Fabio Cannavaro został selekcjonerem reprezentacji Uzbekistanu i to, co bardzo istotne, Wszędzie tak naprawdę jego działania były słabe, jego wyniki były słabe, więc, e, więc tutaj jest to dosyć dziwny ruch ze strony Uzbeckiego Związku Piłki Nożnej. No ale cóż, jak to się mówi, kto bogatemu zabroni. To, co bardzo istotne dla sztabu, asystentem nadal jest Timur Kapadze i myślę, że to on e, będzie dbał o to, żeby ta ciągłość pomiędzy obecną sytuacją w reprezentacji, tak, obecnym szkoleniowcem, a filozofią Srecko Katanca była kontynuowana. Ma być właśnie ten Timur Kapadze, a jeżeli chodzi o kwestię mentalną, to również tutaj ten właśnie człowiek ma za to odpowiadać. Myślę, że Fabio Cannavaro będzie po prostu osobą, która ma firmować ten projekt, osobą, która ma trochę więcej uwagi przyciągnąć po prostu, jeżeli chodzi o reprezentację Uzbekistanu. Warto też prześledzić drogę Uzbekistanu w ogóle na mundial. Jak ten Uzbekistan znalazł się na tych mistrzostwach świata. I wygląda to w ten sposób, że jeżeli chodzi o pierwszy etap eliminacji tych azjatyckich właśnie do mundialu, poszedł bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o Uzbekistan, oni w grupie mieli tak naprawdę prostych rywali, z wyjątkiem Iranu, bo miał Iran, Turkmenistan i Hongkong, więc dwóch łatwych rywali na cztery drużyny, gdzie dwie awansowały, no to tutaj awans był wręcz obowiązkiem. Jeżeli chodzi o sześć meczów właśnie w tej mniejszej grupie wąskiej eliminacyjnej, to tutaj Uzbekistan zremisował tylko dwa, cztery pozostałe mecze wygrał, dzięki czemu zajął drugie miejsce w grupie, ponieważ miał gorszy bilans bramkowy od Iranu. Dzięki temu ekipa właśnie Srecko Katanca przeszła do kluczowej fazy eliminacji. I wtedy trafili do już trudniejszej grupy, ponieważ ta grupa była już sześciodrużynowa i tam dodatkowo były chociażby takie zespoły jak Zjednoczone Emiraty Arabskie czy Katar. To są już dwie drużyny, które w Azji mają jakieś znaczenie. I to, co bardzo istotne, jeżeli chodzi o występy właśnie w tej drugiej fazie, no to tutaj wszystko szło jak należy. Pierwsze osiem meczów przyniosło pięć wygranych, dwa remisy i tylko jedną porażkę właśnie z tym Katarem, o którym wspomniałem. I to, co bardzo istotne, <laughs> Katar też wcześniej wyrzucił Uzbekistan z Pucharu Azji, więc to jest drużyna, która no nie pasuje, nie pasuje najzwyczajniej w świecie tej reprezentacji i <laughs> trochę pewnie tych starych demonów nie, to znaczy tutaj wróciło po prostu do reprezentacji Uzbekistanu. W momencie, kiedy właśnie oni byli tak wysoko, byli naprawdę już bardzo blisko awansu. Wystarczył im jeden punkt w ostatnich dwóch meczach zdobyty, żeby awansować na mundial. Wtedy gruchnęła informacja, że Srecko Katanec musi odejść właśnie z tych względów zdrowotnych, o których wcześniej wspomniałem. Tutaj jednak, co by nie było, Uzbekistan miał nie, najcięższych rywali, czyli Zjednoczone Emiraty Arabskie oraz Katar. Właśnie te dwie drużyny na koniec mierzyły się z Uzbekistanem. No i tutaj Timur Kapadze stanął na wysokości zadania i już w pierwszym meczu zapewnił mundial reprezentacji Uzbekistanu, ponieważ zremisował zero do zera ze Zjednoczonymi Emiratami Arabskimi, a później już tak naprawdę na luzie, gdzie już piłkarze byli, myślę, bez żadnej presji, pokonali trzy zero Katar, dzięki czemu Ten bezpośredni awans z, do Mundialu po prostu wywalczyli. Nie musieli już tutaj walczyć o żadne baraże interkontynentalne, nie musieli grać dodatkowych spotkań i bezpośrednio trafili na Mundial. Warto oczywiście przejść do kluczowej kwestii tak naprawdę, czyli ustawienie, ustawienie tej taktyczne Uzbekistanu. To co bardzo istotne, Uzbekistan gra trójką zawodników w obronie, trzech środkowych obrońców, czyli teraz taka modna klasyka, czterech pomocników ustawionych normalnie ze skrzydłowymi oraz trzech napastników. Jeżeli chodzi o tutaj te klasyczne trzy cztery trzy, które wyróżnia Uzbekistan, to tutaj najważniejsza jest w sumie rola bocznych pomocników, którzy bardzo mocno współpracują z napastnikami. Są to zawodnicy szybcy i na nich właśnie tutaj gra ofensywna się opiera. To, co bardzo istotne, jeżeli miałbym porównać do jakiegoś zespołu z topowych lig, jeżeli chodzi tutaj o styl gry, o sposób poruszania się właśnie tych skrzydłowych oraz ten taki wyróżnik, może tak powiem, to jest to Manchester United pod wodzą Rubena Amorima. Dlaczego? Ponieważ ci właśnie boczni pomocnicy mają za zadanie bardzo mocno współpracować z napastnikami, tymi właśnie ustawionymi na bokach. Dla przykładu w Manchesterze United po prawej stronie tak to funkcjonuje w przypadku Amada Diallo i Briana Mbeumo. Oni bardzo mocno ze sobą współpracują. Tutaj ta wymiana piłek i pozycji pomiędzy nimi jest dosyć spora i właśnie tak samo wygląda to, jeżeli chodzi o reprezentację Uzbekistanu. Tutaj warto sobie chociażby spojrzeć na mecze Manchesteru United z ostatnich, z ostatnich miesięcy, żeby wyrobić sobie w jakiś sposób opinię na to, jak gra Uzbekistan. Myślę, że to też <laughs> będzie pomimo różnych perturbacji w Manchesterze United przyjemniejsze niż oglądanie reprezentacji Kazachstanu. Jeżeli chodzi o lidera zespołu i kapitana przy okazji, jest to Eldor Shomurodow, ale jeżeli chodzi o kluczowych zawodników, to właśnie za chwilę do tego przejdę. To co ważne, reprezentacja Uzbekistanu ma dwóch kluczowych zawodników. Nie zacznę tutaj od wymienionego już przed chwilą Shomurodowa, tylko od, myślę, pod kątem medialnym największej gwiazdy tej kadry. Chodzi tutaj o Abdukodir'a Kusanowa. Kto to jest? To jest zawodnik dwudziestojednoletni, jest to obrońca, środkowy oczywiście, który obecnie gra w Manchesterze City. To co bardzo istotne, w poprzednim zimowym, letnim oknie transferowym, jeszcze w trakcie sezonu dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, do Manchesteru City ściągnął go Pep Guardiola za czterdzieści milionów euro.
Zimowym, letnim oknie
Myślę, że to naprawdę fajna kwota, już samo to, że w ogóle Manchester City poszedł po takiego zawodnika, jest czymś, co na pewno nobilituje w pewien sposób takiego zawodnika. To, co jest też ważne, on w tej chwili od początku roku, od momentu transferu, czyli patrząc tylko na rok kalendarzowy, rozegrał dziewiętnaście spotkań dla Manchesteru City, w których zameldował się, tak, spędził na boisku tysiąc trzysta cztery minuty. Myślę, że jak na początki pod wodzą Pepa Guardioli jest to naprawdę spora ilość minut, liczba minut, przepraszam. I Rzadko który piłkarz tak naprawdę wchodząc do Manchesteru City od razu dostaje tyle szans właśnie od hiszpańskiego szkoleniowca. U niego zawsze potrzeba trochę czasu, ci piłkarze na początku nie wyglądają idealnie, oni dopiero później odpalają pod wodzą Pepa Guardioli w momencie, kiedy nauczą się zwyczajnie tutaj jego stylu gry, jego sposobu gry, pewnych nawyków i tak dalej. Dlatego myślę, że w pierwszym roku tysiąc trzysta minut, dziewiętnaście występów to naprawdę nieźle. A drugim zawodnikiem jest już właśnie wspomniany przeze mnie Eldor Shomurodow. To, co bardzo istotne, on obecnie jest napastnikiem tureckiego Başakşehiru, w którym strzelił już w tym sezonie dwanaście bramek w siedemnastu meczach. Uważam, że jest to naprawdę niezła statystyka i to, co bardzo istotne, odpowiada on za pięćdziesiąt osiem procent bramek dla swojego zespołu, więc to też pokazuje, że jest to po prostu kluczowy zawodnik tej drużyny, a opuścił tylko dwie minuty, dwa procent minut, przepraszam, w tym sezonie, co też pokazuje, że jest po prostu kluczowym zawodnikiem dla swojego klubu. To, co też jest istotne, Shomurodow nie jest pierwszakiem, jeżeli chodzi o europejski futbol, ponieważ tak naprawdę od, od dwa tysiące dwudziestego roku już w nim w jakiś sposób jest, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym roku trafił do Genoi, do włoskiej Genoi, a po sezonie przeszedł już do A S Romy za prawie dwadzieścia milionów euro. Tutaj jeżeli chodzi o Romę, no to sytuacja jest trochę bardziej skomplikowana, bo on regularnie był wypożyczany, ale jednak cały czas to był zawodnik Romy i nadal nim jest, ponieważ też do Başakşehiru jest wypożyczony tylko z Romy. Podsumowując, jak ja widzę drużynę Uzbekistanu. Jeżeli chodzi o mnie, uważam, że jest to naprawdę solidna drużyna, oczywiście na warunki europejskie, czy właśnie azjatyckie. Nie będzie to na pewno nigdy, przynajmniej przez najbliższe lata, potentat futbolowy, ale uważam, że jest to drużyna, która mimo wszystko może czasem tej krwi napsuć i tutaj trochę trudności rywalom sprawić. To jest drużyna, która jest bardzo mocna mentalnie, która jest zgrana, która też ma sporo doświadczenia, ponieważ tu mało jest młodych zawodników. Tutaj jednak dominują zawodnicy doświadczeni, którzy mają już za sobą trochę tych występów tutaj, jeżeli chodzi o piłkę nożną. I to, co bardzo istotne, tak jak już wcześniej wspomniałem, preferują ataki bokami boiska i ta współpraca pomiędzy bocznymi pomocnikami a bocznymi napastnikami jest kluczowa w ich sposobie gry. Jeżeli chodzi o zagrożenia podczas Mundialu dwa tysiące dwudziestego szóstego, to jakie ja widzę? Pierwsza to jest Cannavaro, że po prostu on będzie za bardzo chciał po swojemu wszystko zrobić, że wprowadzi jakąś rewolucję w składzie Uzbekistanu i w sposobie gry, przez co ta drużyna po prostu się posypie i nic sensownego na tym mundialu nie zaprezentuje. Brak ogrania w meczach tak naprawdę z dużo lepszymi rywalami, ponieważ ich rywalami głównie to, tak jak w ostatnim czasie mówiłem, to są Zjednoczone Emiraty Arabskie czy Katar, co nie jest jednak wyznacznikiem, jeżeli chodzi o światowy futbol, tak? Brak tutaj gry z europejskimi potęgami, z jakimiś mocnymi zespołami z Ameryki Południowej, co może jednak się wydarzyć przed samym mundialem. Myślę jednak, że będzie to za mało. Pod kątem mundialu myślę jednak też, że Uzbekistan zbyt dużo nie zawojuje. A dlaczego? Ponieważ mają bardzo trudną grupę. Tutaj są już dwie pewne drużyny, z, którym, z, z którymi zagra Uzbekistan. Jest to zarówno Portugalia, jak i Kolumbia. Obie te drużyny są zdecydowanie mocniejsze i myślę, że pokonają Uzbekistan. Trzecia drużyna wyłoni się w barażu interkontynentalnym i tutaj Uzbekistan może upatrywać swojej szansy na punkty. Jak ja to widzę pod kątem ich ewentualnych osiągnięć na mundialu? Każdy punkt będzie sukcesem, a awans z grupy będę uznawał jako wielką sensację, jaką wielką niespodziankę, ponieważ wszystko tutaj tak naprawdę zależy od tego, jakim te, ten trzeci mecz pójdzie właśnie z tą drużyną z barażu interkontynentalnego, a tutaj może być naprawdę różnie. No i na koniec, dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Jeżeli w jakiś sposób on Ci się podobał, poszerzył Twoją wiedzę o reprezentacji Uzbekistanu, w jakiś sposób też zainteresował ewentualnie tą reprezentacją, no to oczywiście będę wdzięczny za wszelkie łapki w górę, za suby i za wszelkie inne tutaj możliwe podbicia, jeżeli takowe w ogóle się pokażą, bo to już jest kwestia YouTube'a. Dzięki temu ja ze swojej strony będę mógł dotrzeć do szerszego grona odbiorców i wrzucać jeszcze więcej treści na swój kanał. Dzięki wielkie, cześć!